Witajcie w kolejnym odcinku. Jestem właśnie na S G W T, ale coś jakiś bóg, bo jestem na tej samej plaży co gracz obok. Dobra, lecimy. Dobra, już nic nie złapię, nie zdążyłem. Kurde, zagapiłem się. No dobra. Pierwszy raz jadłem tą mapkę i wygląda nawet na fajną. O, widzę skrzynkę. No nieźle, bardzo dobrze mam żelazny miecz. Jak na początek to bardzo dobrze mi idzie. Zjem rybkę, żeby mi jedzenie, pójdę, nie będę się spieszył. Teraz wystarczy, że zbiorę jakiś dobry ekwipunek, zbrojkę. I będzie dobrze. Idę gdzieś, ale nie wiem gdzie, bo jadę, o, jakaś gałka. Jak sobie czy coś, nie ufam tej gałce, więc lepiej nie będę jej dusił. A tu jest coś za ciemno podejrzanie. Hmm. O, do góry są schody. Ale jakieś skrzynki to te ja tu nie widzę. Może tu coś znajdę. Mapka ogólnie spoko, ale skrzynek coś tu chyba za dużo nie ma. Jak widać. Może nie jestem w tej części, co powinienem. Hmm. Co to jest? Budynek jakiś, kurde, ciemno jest jak. O nie, creeper. No nie, tylko nie creeper. Dobra, olać go. Idę na mosta sprawdzić, czy tam nie ma żadnych chestów. Lub crafting table, enchanting and table, and enchant table. Czy tych różnych innych pierdów. Kurde, no nie ma. Idziemy dalej. Zerknę, ile zostało osób. No pięciu razem ze mną. Czyli jeszcze czterech muszę ubić do wygranej.
Dobra, zejdę może na dół. Może coś na dole będzie coś ciekawego. Choć wątpię, jeśli już tyle osób tam coś wywęszyło. O, widzę jakieś kolesia, żelazne buciki. Pójdę na niego, jeśli zdążę go... Zdążę tam dojść. Choć teraz już to bardzo wątpię. No cóż. Nic nie poradzę. Zerknę sobie tu. Może tu coś będzie? Nie. Nie widzę, żeby coś tam było. Dobra, nie ma. Może tu? Nie. Hmm, na lawie ukryta skrzynka, na pewno już ją ktoś wypróżnił. O kurde, tam to jest wyzwanie, iść po tą skrzynkę. O, tu przed chwilą widziałem to zioma, co szedł, którego chciałem go ubić. W kąszę jedną rybkę. Dobra, idziemy dalej. Hmm, złoto. Ale do wykopania. Nawet kilofa nie mam. A jest zabezpieczone wszystko kuboidem. Kurde, no. Nikogo tu nie ma, czterech nas zostało. Może to nie wiem, wpadł gdzieś w lawę lub ktoś go zabił. Tak czy inaczej, może gdzieś go tu, może gdzieś go tu spotkam jeszcze w takim eku, jak był wcześniej. Ostatnia rybka, stracone pół mięska, muszę uważać. Kurde, full, na dole full lawy. Jeśli się nie mylę, tu była ta skrzynka, co widziałem już z tamtego to dołu. No ale cóż, nie sięgnę jej stąd. Lub sięgnę, ale jest ryzyko duże, że wpadnę w lawę, więc nie będę próbował. W ryzykowanie jestem dosyć słaby, więc było dziewięćdziesiąt procent, że umrę. Dobra. Schodzimy na dół. Minę klozet. Nie, no, dobra, tam idę dalej. O, tu co ja widzę? Schody jakieś. Tu jeszcze nie widziałem, nie byłem, więc o, drzwi ładnie zapowiadające się. Bardziej bym powiedział, że to jak pułapka wygląda. Hmm. Muszę uważać na pułapki.
Bo w takich ciemnościach za dużo sobie nie powęszę. Chyba że może jakiś hest jest ukryty. Hmm, i znowu wracam do punktu wyjścia. Grzyby? Kurde, grzybów też się nie da niszczyć, abym sobie... A, dobra. Tak misek nie mam, więc nie zrobię zupy. No kurde, szkoda, ale nic nie poradzę. Zostało nas nadal czterech na taką wielką mapę. No cóż, trzeba jechać dalej. Nie poddam się tak łatwo. O, domek. Aha, to już byłem przecież, zapomniałem. Ale nie zwęszyłem tu na dole niczego, więc może coś znajdę. Nie, raczej tu nic nie będzie. Nie, dobra, idziemy dalej. O tym wodospad zapowiada się ciekawiąco. Dopłynę do góry, bo jeszcze tam do góry nie byłem. Sora, ale mam lekki katar i jestem z lekka chory, szczerze mówiąc. Jeśli słyszysz jakieś dźwięki po... Dźwięki niedaleko mnie. No, ogródek, ale teraz to już nie zejdę tak raz, dwa na dół. Muszę użyć tej wody, co tam była. Hmm, tam to zapowiada się ciekawiąco. Chyba tam pójdę. Dobra, lecę na dół. O kurde. Lecę w górę, lecę w górę. Spróbować. Ryzyko? Ryzyko. A kurde, straciłem dwa serduszka. Oby mi się naładowało do pełna. Muszę pilnie znaleźć szybko jedzenie i jakąś lepszą zbrojkę. Przede wszystkim jedzenie. O. Zbrojkę. No, liści też się nie da niszczyć. Co to za mapa, kurde. O pies. Kurde, kości mam. A, pecha mam, kurde. Nic nie poradzę. Hmm. A co ja tu widzę? Coś tu jest jakaś... Dobra, nic tu nie ma. A ja, a już byłem w jakiejś... A już myślałem, że będę miał jakąś szansę na zdobycie jakiegoś dobrego itema. Tabliczka, nie zauważyłem jej wcześniej. Hamet Wolfes. Livestock. Tu też nie byłem.
Chyba. Tak, tu nie byłem. Tu będzie na pewno. O jest. Tego bym nie dusił, bo T N T mi wysadzi, jeśli nie duszę piec. Stara dobra kryk. Dobry. Na, nabierają się ludzie na to. I jak widać, oto wygrałem. jeden J trzy D trzy N to jestem ja i wygrałem Survival Games arenę pierwszą. Jestem na samej górze, jak widać. Dziękuję za obejrzenie. Miło się grało. Było super. No to na razie. Cześć.